Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 i we wtorkowych radiowych tajemnicach świata kłania się pięknie Barbara Choroszy, prawie wiosennie i z wiosennymi wiadomościami. Dzisiaj będę miała przyjemność wyemitować Państwu wcześniej zarejestrowaną rozmowę z panem Mariuszem Brzoskowskim z Fundacji Świadomość Ziemi, która rozpowszechnia, proszę Państwa, wiedzę, nową wiedzę, która prowadzi ludzi do wielkiej duchowej przemiany na Ziemi. I od tego czasu będę miała przyjemność często Państwu polecać zarówno przekazy, które niesie ze sobą ta organizacja, ta grupa wspaniałych osób, jak również łączyć się z Państwem prowadzącymi tę fundację, która również pracuje dla misji ratowania i ziemi, duchowego ratowania i wznoszenia duchowej świadomości, której jakże bardzo w świecie dzisiejszym potrzeba, w którym plecie się dobro ze złem, nie omija, proszę Państwa, nikogo z nas, więc bądźmy mocni i wzmacniajmy się jak tylko możemy tym, co dobre, tym, co jasne, tym, co boskie, a tego naprawdę nie brakuje. Całymi naręczami pobierać można to, w jaki sposób ludzie są w tej chwili wspierani właśnie przez te niebiańskie wyższe energie na planecie Ziemia. Zatem numer do studia 708 kierunkowy 524 9762, numer do biura programu 773 625 1409 i mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com. Już niebawem zaproszę Państwa na uzupełnioną stronę misji Faraon. Proszę odwiedzać nasze obydwie witryny, również projektu Cheops. I Państwu i zapowiedziana rozmowa, goście, właściwie gość w imieniu obojga Państwa, którzy prowadzą Fundację Świadomość Ziemi, znaną przez kilka lat jako Arima. Na antenie pan Mariusz Brzoskowski, który wraz z panią Heleną Nieczyporenko prowadzą tę organizację i rozpowszechniają wiedzę przygotowującą ludzi do wielkiej przemiany na Ziemi. Witam panie Mariuszu bardzo serdecznie.
Witam, witam Pani Barbaro. Dziękuję za zaproszenie do rozmowy, do podzielenia się.
Powiem Państwu prawdę i panie Mariuszu, że dawno z taką radością nie oczekiwałam na żadną rozmowę antenową jak z Państwem, bo przymierzałam się do niej długo, ale tak jak Panu powiedziałam przed rozpoczęciem naszego nagrania, tak jakoś mocno rozpoczął się ten nowy rok, że raptem już marzec nas zastał, ale widocznie nic się nie dzieje przez przypadek, a na pewno tak jest, ponieważ Państwa plany są również w objeździe kuli ziemskiej i świata właśnie przez Chicago w przyszłym roku.
Tak to wyszło u nas, że mamy zawitać do Ameryki, pojechać grupą tutaj z Polski, nie tylko z Polski, bo na te wyjazdy też ludzie tutaj z Niemiec uczestniczą, z Anglii, z reguły są to Polacy i jedziemy właśnie w przyszłym roku, wiemy już na pewno też do Ameryki Północnej i odwiedzimy Chicago na pewno.
Oglądałam Państwa wspomnienia, refleksje i oczywiście piękne przekazy, które odbyły się podczas podróży do Afryki. Niezwykle wzruszające, no i piękne to wszystko, bo to, co robicie Państwo, jest doprawdy bardzo jasne, bardzo piękne i optymistyczne, aż trudno w dzisiejszych czasach nie wyciągnąć ręki po to, co dobre, spokojne, jasne, kiedy świat zaczyna nam się walić z każdej strony i to właściwie na każdej już płaszczyźnie życia.
No <laughs> to cieszę się, że tak to jest odbierane, że te nasze wyprawy, gdzie dzielimy się tylko częścią tego, co doświadczamy, przeżywamy, ale najważniejsza w tym jest nasza intencja, że chcemy gdzieś jechać i tak jakby pielgrzymować po świecie i tą energię miłości, ducha miłości roznosić i z takim otwartym <laughs> sercem my właśnie podróżujemy po kraju, po Europie, no i od praktycznie paru lat też również po różnych kontynentach.
Panie Mariuszu drogi, Państwa działalność rozpoczęła się od przekazów. Państwo już są bardzo obeznani w słowie przekazy, otrzymywanie informacji z wyższego wymiaru od nauczycieli miłości, którzy w tej chwili prowadzą bardzo wielu ludzi na planecie Ziemia i przyczyniają się do wzrostu duchowego ludzi. U Państwa zaczęło się również tak samo, prawda?
Oraz jak wszędzie zaczęło się od takiego życiowego doświadczenia i zadania sobie takich podstawowych pytań, po co żyjemy, jaki jest cel naszego życia na ziemi. Przychodzi zawsze taki moment u człowieka kiedyś. I w moim i Heleny życiu przyszedł on właśnie na początku lat, początku tego wieku, gdzie głębiej człowiek się zastanowił nad swoją istotą i wtedy zaczęły się, jak człowiek zaczął się zastanawiać, same rzeczy zaczęły przychodzić, a takie świadome przekazy pojawiły się prawie po 2 latach już takiego rozwoju duchowego.
Mhm. Państwa Fundacja Świadomość Ziemi, tak jak Państwo piszecie na swojej stronie, która jest bardzo bogata w informacje i do której Państwa często będę zachęcać, abyście tam zaglądali, czytali, przemyśliwali to, co jest publikowane, ponieważ Państwo zobowiązaliście się do właśnie przyczyniania wzrostu świadomości duchowej, moralnej, społecznej całej ludzkości, szerzenia poczucia odpowiedzialności indywidualnej i społecznej za losy ziemi i ludzkości, poznawania, popularyzowania doświadczeń duchowego doskonalenia się ludzi. I z jakim odzewem spotyka się Państwa działalność, jak przybywacie? Czy jest już na czas dzisiejszy duża otwartość na to?
Powiem, że z tymi osobami, z którymi myśmy się zetknęli, albo jaki był oddźwięk po pierwszym naszym ogłoszeniu, to był on bardzo duży i mieliśmy mnóstwo telefonów, listów, e-mailów. Sam fakt, że na temat przekazów, bo jedną z taką naszych podstawowych książek, którą dystrybuujemy, to jest jak samemu nauczyć się brać przekazy, jak rozwinąć w sobie tą czystą, bezinteresowną miłość, empatię. Sprzedaliśmy już ponad 10 tysięcy książek, nie korzystając z jakichś tam żadnych specjalnych źródeł dystrybucyjnych. I uważam, że to jest oddźwięk bardzo duży, chociaż patrząc tutaj szerzej na społeczeństwo, to mogę powiedzieć, że to jest taka kropla w morzu i też morzu potrzeb, prawda? Czyli jak trafiają się osoby tutaj, to już na bardzo takim, mogę powiedzieć, dość już wysokim poziomie rozwoju duchowego.
Czy generalnie w Polsce na czas obecny zauważacie Państwo właśnie zmianę, potrzebę ludzi w kierunku poszukiwania w sferze duchowości ratunku na te wszystkie zmiany i rozmaite trudne sytuacje, które nawiedzają świat obecnie?
No, myślę, że pani, mam już troszeczkę lat, prawda, bo 47 i u mnie taki pierwszy przebłysk duchowy był na studiach, czyli w latach 80. ubiegłego wieku. I wtedy było naprawdę dużo mniej takiego przejawiania się duchowego, takiego ponadreligijnego zainteresowania ludzi i spojrzenia troszeczkę też z poziomu nas jako istot takich kosmicznych, duchowych. I mogę powiedzieć, że w przeciągu tych kilkudziesięciu lat w Polsce dużo się zmieniło, jest coraz, coraz więcej i coraz piękniej to zaczyna tutaj się przejawiać. Jest naprawdę w Polsce, mogę powiedzieć, w przeciągu nawet tych ostatnich kilku lat bardzo się zaktywizowało. Jest bardzo dużo różnych grup.